Hejka, hejka! E, Dzisiaj pokażę Wam po prostu moje sposoby, jak szybko wbijać level.
Patrz, mam to.
Yy, dobra, przepraszam, ogólnie, no dobra, pokażę Wam moje sposoby właśnie, jak szybko wbijać fame.
Uuu,
Dziękuję yy, B F F za grafkę. I odbieramy sobie na początku kreski Chloe. Jesteś najlepsza, ko- jesteście najlepsza, kocham Was. Ja Ciebie też kocham. O Boże. Czekajcie. E, dobra, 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 dobra. E, już otworzyłam i bardzo Ci dziękuję. Nawet Ci napisałam, Boże. Prawda, B F F kocham. Ciastko. E, chociaż ja też się kiedyś dawałam inki w ogóle, ale no. Ale zabroniłam cię, okej? Bardzo dziękuję, ciastko. Czekajcie, odpiszę jej. E, dobra, postanowiłam, że zrobię prezent mojej B F F. Dam jej włosy, na które mega dużo, w sensie mega chciałam je. Teraz mam dwie pary, ale dam je jej po prostu, bo nie wiem, naprawdę szacun.
Nacisnęli i by było elegancko. Ja otwieram te drzwi.
Czekajcie.
Dobra, to zróbmy tak.
Przepraszam, ale mój brat po prostu mi przeszkadza. Naprawdę najmocniej przepraszam. Pomocna dłoń. O Boże, jakie ładne. Pomocna dłoń. Pozdrawiam oczywiście. Piękne.
ja, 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 ja.
E, na odcinek albo live. Pozdro YouTube. I ciebie P S. Moja ulubiona sukienka, ale dla youtuberki.
No, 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 no,
O Boże, dziękuję. Oh my gosh, dobra.
no, nie.
Teraz wam powiem sposoby na szybkie wbijanie expa. E, dobra, to teraz tak. E, jak wejdziemy sobie w... E, naciśniecie po prostu w pięćdziesiąty trzeci level, w waszym wypadku na wasz level, to pokażę wam się właśnie sposoby, ale ja chciałabym to omówić sama. E, tak jak wy wiecie, e, członkowie V I P e, dostają dwadzieścia procent więcej e, za wszystko expa. No dobra, proszę cię, nie przeszkadzaj mi, błagam. No dobra, e, no i dostają po prostu dwadzieścia procent więcej expa. Ja kiedyś miałam V I P-a i potwierdzam, dostaje się więcej expa. No można częściej dawać autografy, no więc tak. No, moim zdaniem mega sposobem jest codziennie robić te wszystkie zadania. Właśnie sobie teraz zrobimy jakieś, żeby po prostu odebrać exp. I właśnie głaskanie zwierząt to moim zdaniem jest jeden z najlepszych sposobów, bo po pierwsze, pogłaszczecie te zwierzaki, dostaniecie pięćset fame, jeśli pogłaszczecie dziesięć zwierzaków, co w moim domu jest dwanaście, więc no zapraszam.
I jeszcze zaliczycie misję, która wam równie także da exp, więc naprawdę uważam, że zwierzaki to jest bardzo fajny sposób, aczkolwiek no, można tylko dziesięć pogłaskać dziennie. Trochę żal, bo jakby można było na przykład z trzydzieści, to bym szybciej wbijała na przykład exp. Tak jak wy. No, wątpię, żeby ktoś w ogóle miał w domu trzydzieści, ale to by się chodziło z domu do domu, tak, żeby szybciej po prostu wbić. Ehm, exp. Mm. Bardzo lubię sposób star quizy, bo jeśli macie początkowy level, to tak jakby nie, nie opłaca wam się chodzić na quizy, bo dostajecie jakieś czternaście czy coś. Ale ja dostaję po dwieście. I wyobraźcie sobie tak cały czas dobrze odpowiadać, no to e, tak tysiąc na minutę, na dwie expa. No oczywiście po, tak po kilku rundach, tak po trzydziestu rundach już nie dostajecie expa za te same quizy, ale uważam, że na początku jest warto, bo naprawdę jeśli macie taki level co ja na przykład, to bardzo wam się to opłaca, uważam, bo ja kiedyś bardzo szybko bijałam na tym exp, więc no. Bardzo e, też fajnym sposobem jest e, grafkowanie sobie. E, graf za graf, no. Tylko oczywiście do tego trzeba mieć V I P, żeby tak często sobie grafkować. Ale jeśli nie macie V I P-a, to możecie po prostu zrobić artbooka. Jeśli macie na przykład sporo ubrań albo jakieś rzeczy, których nie potrzebujecie, typu ja w tym wypadku nie potrzebuję... Poczekajcie, znajdę coś. E, załóżmy, że ja tego nie potrzebuję. E, no i po prostu piszę e, dwa grafy, kto pierwszy, temu po prostu to dam. No i tak po prostu dostaniecie kilka fame. Wydaje mi się, że po pięćdziesięciu grafów dostanych zmniejsza się ten fame do dwudziestu fame'ów za jeden graf. Więc nie przesadzajcie z tym, bo po prostu się to nie opłaca. No bo dwadzieścia fame, nie oszukujmy się, jest to mała liczba, czy tam czternaście nawet, no to jak na mój level na przykład, to mi się to strasznie nie opłaca jeszcze ciuchy. Chociaż ja i tak daję za free jakieś ciuchy, czasami rozdaję po prostu preski. Eee, więc no. Uwaga, Lena ma świra. K. A dzisiaj chyba. Haha! <laughs> Nieważne. E, no dobra. Mm, następnie. No, Te misje się też mega opłacają, tylko niektóre są naprawdę wykorzystywane. Czasami jest kup coś za V I P, a ten. No to sobie wtedy używacie tego na dole czegoś, żeby zmienić. No czasami zmień status, no to tego nie róbcie. Znaczy, jak chcecie, nie? Ale ja na przykład nie zmieniam swojego statusu i nie zrobię tego dla misji, bo uważam, że mi się to po prostu nie opłaca. Jak macie stwórz zabawny film, nie starajcie się, żeby był zabawny. Oczywiście, jeśli chcecie, no to sobie róbcie zabawne. No ja robię tak. Nawet nie na publiczny. Robię to nie na publiczne. Zapisuję i później usuwam i zaliczy mi się w tym momencie misja. Tak mi się wydaje, że powinna się zaliczyć. Naj, najczęściej mi się zalicza. Były przypadki, że mi się nie zaliczyło, ale to naprawdę rzadko. Mm, no i co jeszcze mogę powiedzieć? No, warto robić takie, no, grafkowe co ja polubię coś ten ten. W ogóle warto robić e, misje, na przykład te znajdź prezenty, bo one też dużo dają. Naprawdę warto. Nie oszukujmy się, warto jest to robić. E, I ogólnie, e, w sumie nie wiem. No uważam, że jeśli macie czas, na przykład w wakacje, no bo teraz w czas szkolny to ja nawet nie gram z same quizy. Po prostu nie mam tego czasu na to. Ale jeśli na przykład macie czas, to yy, na przykład warto sobie zamiast na przykład, nie wiem, robić jakieś głupoty, to można sobie po prostu pójść na same quizy i w międzyczasie na przykład pisać z kimś, tak? Tak też można. W tym wypadku jeszcze mam misję wydaj dwieście star coins. Kupię sobie jakiś byle jaki ciuch. Znaczy może nie byle jaki, bo jednak chcę w tym coś pochodzić. Bo nie mam za dużo star coinsów, więc chcę, więc chcę kupić coś takiego pożytecznego. <coughs> mm, nawet nie wiem, co kupić. Dobra, kupię to. Zdejmę to. Przecież już to mam w szafie, więc dlatego muszę zmienić inaczej. W takich kolorach chyba nie mam. Dobra, jeszcze sobie otworzymy na koniec e, press od Chloe i rozdamy sobie preski, bo mm, wydaje mi się, że to nie jest najgorszy pomysł, żeby rozdać e, preski. Uważam, że najlepszy sposób to grafkowanie i ten. I jeszcze możecie sobie robić takie artbooki i później z multikont polubić. Ale to naprawdę musi się wam chcieć. Masz lampę, bo ciemno było w twojej relacji.
Um, Okej. Spoko. Rozumiem. Też tobie coś dam. Jeśli się tak bawimy unikatami, w sensie, że sobie tak rozdajemy unikaciki, to spokojnie, mogę ci też coś dać. I ty się mega zachwycałaś tym duchem, więc proszę cię bardzo. Dobra. <laughs> I teraz tak, rozdajemy sobie jakieś prezenciki. Może tym razem dzisiaj moim znajomym, bo po prostu no. To widzimy się, jak coś już wybiorę. E, przepraszam, jeszcze nic nie wybrałam, ale pozdrawiam Lis e, E D sześć. Graf za graf, no, no ja nie mogę, na przykład subskrybuj ta i coś tam. Bardzo mi miło. E, może tobie też dam coś w prezencie, aczkolwiek mało mam rzeczy chłopięcych, ale coś poszukam, dajcie mi chwilę. Postanowiłam, że mam mało rzeczy chłopięcych, więc dam ci piernika, bo nie mam co dać. No i w sumie wymienię na coś z pak. Okej. Dobra, Majcik, dam ci coś. Dajcie mi chwilkę. Bo będę teraz moim znajomym raczej dawać. W sensie w tym odcinku. W następnym się zobaczy. Ehm, postanowiłam, że dam to, ehm, bo nie są to moje kolorki, ja nie wiem co dać, więc no. Zosi coś dam, bo przed chwilą do mnie pisała. Nagrywam. Nie mogę teraz. Przepraszam. Dajcie mi chwilkę, wybiorę coś. E, dobra, dam te budki, bo ja ich nie używam. Mm. Dziękuję. Czekajcie, napiszę jej, że nagrywam. E, dobra, kolejny prezent kocham Muffiny Art. E, no, więc czekajcie, wybiorę coś. E, z tego co wiem, to kocham Muffiny Art czasami nosi e, niebieskie e, ciuchy, więc no, dałam jej i teraz odpiszę na poczcie, ale też dam teraz prezent e, e, Limazora cztery, więc poczekajcie. E, dziękuję, Majcix, <laughs> naprawdę miło mi. E, dobra, e, no to już szukam, bo musiałam odpisać, no. No.
E, dobra, to dam jej takie łóżka, bo nie wiem, co dać naprawdę. I teraz weźmiemy sobie jakąś osobę tak z tyłu, totalnie moich znajomych. Ale osobę, która gra, bo ja chcę mieć pewność, że przyda się ten prezent. Bo jednak, no. Albo wiecie co, teraz dam z miasta. Bo nie każdy ma możliwości, nie wiem, żeby mieć mnie znajomych czy coś. Dora, o tobie słyszałam. Masz chyba kanał na YouTubie. Ale nie słyszałam dobrych o tobie zdania, ale może to było kłamstwo, nie wiem. Nie wiem, naprawdę nie wiem. Dobra, to czekajcie chwilkę. Dobra, z odycy. E, dobra, więc szukam kolejnej osoby. E, następnie wybierzemy sobie osobę z mojej listy, czy ktoś mi wysłał zaproszenie do znajomych. Weźmiemy sobie Żaneta. Ogólnie ładny luczek, podoba mi się. Dobra, już szukam, co mogę ci dać. E, dobra, z Odycy. I daję ci, wiem, nie za super. Ale nie wiem naprawdę, co dawać. I teraz losujemy dalej. Teraz tym razem losuję, nie wybieram. I to chyba będzie ostatni prezent, bo zaraz limit mnie dotknie. Super, że się nie wczytuję ogólnie. To może przez ten czas, że się nie wczytuję, odpiszę znajomym. Dajcie chwilę. Eee, dobra, znalazłam takiego chłopaka, więc no ja już wiem, co mu dam, więc dajcie mi chwilkę, znajdę to. I tak, to mam tylko chłopięce, wydaje mi się, że więc ostatni mój prez, który mogę dać. I jeszcze odbierzemy sobie od Zosi, bo w międzyczasie dostałam na odcinek odpowiedz na wiadomość, już odpowiadam. E, dobra, dziękuję. I ja się z wami żegnam. Widzimy się w kolejnym odcineczku. Kocham was. Bye!